Jak wiadomo, życie maturzysty nie jest proste i czasem warto poza podręcznikami i zeszytami zajrzeć również do czegoś, co bardziej nas zainteresuje.
Nie chodzi tylko o naukę, choć jest ona tutaj bardzo ważna.
Dla mnie ważne są moje pasje i to, że mogła je rozwijać w murach szkoły.
Lubię tu chodzić, bo poza lekcjami mogę uprawiać też sporty. Należę do drużyny tchoukballowej i uwielbiam nasze treningi.
Poza lekcjami chodzę na kółka matematyczne i językowe.
Lubię technikę, plastykę. Są fajne zajęcia, gry terenowe i to wszystko mnie motywuje do nauki.
Przede wszystkim myślę jednak o przyszłości. I tutaj jestem otoczony ludźmi, dla których jest ona ważna. Czuję wsparcie w dążeniu do celu.
Czasami totalnie mi się nie chce, ale wiem, że mam wtedy wokół siebie przyjaciół, którzy pomogą mi się ogarnąć i wtedy wszystko będzie łatwiejsze.
Inspiracja, bezpieczeństwo i wsparcie. Z tym głównie kojarzy mi się nasza szkoła.
I jeszcze ze wspólnym czasem na przerwach i darmową herbatą.
Jest też świetlica, na której możemy fajnie się bawić.
Pamiętam, że kiedy wybierałem to liceum, to obawiałem się, że jest tutaj twarda dyscyplina i wielkie kucie. Okazało się, że atmosfera jest świetna, a nauka przynosi efekty.
I tego doświadczenia mogą nam wszyscy pozazdrościć.
I jeszcze tego, że każdy bez wyjątku jest tutaj szanowany.
Moja szkoła to mój drugi dom.
Jest niesamowicie.
Jest też frajda.
Tu po prostu wszystkim zależy na Twoim sukcesie.
Jeśli szukasz miejsca, w którym będziesz ważny, miejsca z zaangażowanymi nauczycielami, miejsca, w którym pasja się rozwija, to to właśnie nasza szkoła.
Tutaj jest naprawdę fajnie.
Warto.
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 Warto. Zdecydowanie warto.